No cześć, witajcie, witam was po przerwie. Jak widzicie, wreszcie powracam przez okres zimowy. Troszeczkę się działo, ale witam was w sezonie drugim Złotych Łanów. Lecę do dziadka swoją nową furą. Przez zimę udało mi się zdać prawko, ale niestety dowiedziałem się też, że dziadek ma jakiś plan nowy, ponieważ część maszyn została sprzedana, część wyjechała w, w lawetą w niewiadomym kierunku. Jestem troszeczkę zaniepokojony całą sytuacją, jak dowiedziałem się od mamy. Dlatego pędzę swoim Polonezem jak najszybciej do dziadka, żeby zorientować się w całej sytuacji, ponieważ doszły też słuchy, że mamy jakiś plan zagospodarowania tutaj gruntami i nie wiem zbytnio, o co chodzi. Dziadek nie wzgłębiał, nie mówił, o co chodzi dokładnie, także jak najszybciej pędzę się dowiedzieć. No i mam nadzieję, że zaraz dowiem się, o co chodzi. No cześć dziadek, kurczę, już myślałem, że cię nie znajdę. Czemu tu tak w ogóle pusto? Co się dzieje? Mama ostatnio mówiła, że jakiś plan zagospodarowania tutaj się odbywają, maszyny wywożą, część sprzedają. O co tu chodzi, dziadek? Wytłumacz to.
O proszę, któż to zagościł nas swoją obecnością? Cześć, wnuczek. Kurczę, patrzę, że tu jakiegoś chyba nową, starą już troszeczkę prehistoryczną gablotę żeś sobie zakupił. Kurna mać, tutaj maska inna, tu błotniki inne, boki inne. Kurczę, wnuczek, tak widzę, że ty to normalnie aż szalejesz. Nie można było czegoś innego sobie kupić.
Te, dziadek, ale Poloneza to ty się nie czepiaj. Dobra fura, chodzi już dłuższy czas. No może tam ta przednia maska, błotnik lewy, prawy trzeba było zmienić, ale tak to przynajmniej mam czym jeździć i nie muszę zasuwać motorem w zimę w jakieś trasy, by coś pozałatwiać. Już mam cieplej, bo W S-ką to tylko mogę jeździć, jak jest ciepło, a niestety w zimę trochę z tym jest ciężko.
Ta, dobry. No dobry to może był, jak w latach siedemdziesiątych Borewicza nim kręcili. A tak, to to już zwykły gruchot. Byś sobie kupił jakiś, nie wiem, pasacika jakiegoś, lanosa, tak jak u Kazika sobie kupili. Znacznie lepsza to gablota niżeli ten Poldek, bynajmniej, żebyś wstydu nie narobił sobie przy jakichś pannicach tam, a nie.
No dobra, dziadek, już dajmy spokój z tym Polonezem. Na razie jest, jak jest. Może jak sobie odłożę w późniejszym czasie na coś lepszego, to Kupię, a tego Poloneza sprzedam, a może na złom trafi. Ale mniejsza z tym, dziadek, do sedna. O co chodzi z tym sprzedażą gospodarstwa? Tu maszyn nie ma, a tu gdzieś jakiś wyjazd był, jakieś plany zagospodarowania. O co z tym wszystkim chodzi? Bo nie rozumiem.
Słuchaj no, wnuczek, to nie jest takie wszystko łatwe, jak się wydaje. Niestety tam na dniach z babką dostaliśmy informację, że gospodarstwo to stoi na linii drogi S dwadzieścia sześć, która ma w przyszłości tutaj powstać za niecałe dwa lata. Ma powstać ta droga niestety, wnuczek. Przez co no, nie warto już jest inwestować tutaj. To gospodarstwo jest już niestety już przeznaczone na straty. Trochę szkoda, bo to jest rodzinne gospodarstwo babci, która oczywiście małżonki od twojej babci, ale niestety tak się życie ułożyło, że musimy opuścić. Ale nie ma tego, co by na dobre nie wyszło. W tym akurat czasie dokonała się rzecz niemożliwa, ponieważ dostałem informację w sprawach rodzinnych o majątek. Dostałem odpisany testament, który, no cóż, delikatnie rzecz mówiąc, mnie zaszokował i otrzymałem spadku gospodarstwo. Ale jakie, co i gdzie, to dowiesz się w przyszłości, bo właśnie tam, teraz właśnie się udamy. Bo tutaj już zostało wykupione ta ziemia, te budynki zostały wykupione, fundusze z tego zostały przeznaczone na poczet tamtego gospodarstwa, ale z historią jego opowiem ci później, ponieważ to gospodarstwo pochodzi z moich stron rodzinnych, ale to już na późniejszy czas opowiem, bo na razie to smery bajery, a najlepiej rozejrzeć się tam na miejscu.
No, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, czyli witajcie. Z tej strony Dawid. I witam was, moi kochani, akurat w kolejnym materiale zmagań na gospodarstwie dziadka. Dzisiaj, jak już jadę polonezem swoim F S O, ale no już jesteśmy w innych stronach, przekierowanie poszło. Jak wiecie, no dziadek <clears throat> zdecydował, no niestety w sumie co, nie on decydował, że no musi się niestety pożegnać ze swoim gospodarstwem z racji planowanej inwestycji. Z głównej ta inicjatywa poszła z Krajowego tutaj e, Instytutu Dróg Budowlanych. No i niestety okazało się, że tam musi przelecieć trasa S siedem chyba, już nie pamiętam, jak to dziadek mówił. No ale przy okazji okazało się, że je, jego, moja babcia, czyli żona dziadka, yy, dostała spadek po, po zmarłym bracie od strony właśnie babci, rodziny.
No i tam się teraz przenieśli. Jak poznajecie, jest to Krajów, e, okolice, ku, gdzie mieszka kuzyn niedaleko. Także pod tym względem nie jest, nie jest źle. Będziemy mieli blisko do kuzyna. Dziadek to chyba mówi, że w prawo, w lewo, lewo. Dobra, jedziemy. Powoli. O kurwa, teraz to żebym za dużo mocy dał. Dobra, powoli i spokojnie. Teraz ciekawe, które to było gospodarstwo. Bo już nie, nie byłem tym. Dziadek mówił, że tu akurat lepsze warunki są. I ziemia znacznie lepsza niżeli tam. O, tutaj to jest chyba... O, tak, to chyba to gospodarstwo. Tak, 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 to to, bo brama jest otwarta. Dobra, wjeżdżamy. Dziadek widzę też już jest. Stoi. Trochę tutaj pozmieniało się. Z racji przejęcia. To to co innego teraz wygląda, no ale to może on wam o tym opowie, co się zmieniło. Parkujemy i idziemy do dziadka.
Słuchaj no, Franek. Trzeba Boga prosić i dupę podnosić, bo za chwilę może lać.
Ty już się tam, kobieto, nie bój. Jak widzisz, wnuczek już przyjechał, będziemy działać na spokojnie, zdążymy.
Czy ty, Franek, uważasz, żebym ja gadała do ciebie jakieś głupoty? Kiedy ty po raz ostatni mnie posłuchałeś, człowieku?
Ja i ciebie posłucham, nie bój się, jak będziesz mądrze gadać, dobrze gadać, to ja i ciebie posłucham.
To znaczy się, że ja... Wiesz co, Franek, rób sobie, jak sobie tam uważasz. Ja nie będę się denerwował dzisiaj. Wybieram się do Grażyny, przy okazji jeszcze do sklepu wpadnę.
No to jedź sobie z Panem Bogiem.
Witaj, dziadku. A cóż to z rana nagle jakaś kłótnia z babcią? Tak nagle, o co tutaj znowu chodzi tym razem?
Dobrze, że dzisiaj już jesteś, wnuczek. Mamy trochę roboty, babcia panikuje, bo jej brat tutaj zasiał rzepak, a przez ostatnie nieciekawe warunki pogodowe nie udało się go zmucić. No i już babcia panikuje, że zaraz rzepak powypada. No i trzeba się brać za mucenie dzisiaj.
No to już nie będzie jakiś problem, dziadku. Tylko tak chciałbym akurat na początku, bo jeszcze wziąłem kamerkę ze sobą, może byś opowiedział coś o swoich nowych włościach, które przyjęliście po bracie babci. Tak, zobaczyć co tu jest, coś byś może opowiedział na ten temat.
No cóż to można powiedzieć? No co, no część maszyn się zmieniła, sześćdziesiątka akurat tutaj została po bracie babci akurat. Czterdziestkę sprzedałem, część maszyn się sprzedało, część się wymieniło, trzydziestka dostała kabinę. Mamy też tura już hydraulicznego, znacznie wygodniejszy niżeli ten na linkę. No został przerobiony. Trzydziestka, jak widzisz, rurkę dostała kabinkę, bo biało trochę odnowiona została.
Mamy nowy rozsiewacz. Za te pieniądze kupiłem akurat z odszkodowania, bo jeszcze dostałem dosyć wysokie pieniądze z odszkodowania za działkę. No to za to będzie można też coś jeszcze pokupować. No i tak to bynajmniej wygląda, jakiś nowy rozsiewacz. Coś nowego zawsze jest już na tym gospodarstwie poodświeżane. Ale najciekawsze rzeczy są akurat z tyłu. No krowy to, to co sprzedałem, to już sprzedałem, a to co zostało, no to przyjechało tutaj do tych obórek. No fakt, budynki trochę mniejsze, ale też da się ogarnąć. Nie jest to jakiś tam wielki problem, aby coś jeszcze wybudować, czy coś pokrzerabiać w tych budynkach. No, a największe nowości są właśnie tutaj z tyłu akurat.
No właśnie już widzę, że tutaj są jakieś świeżości, tutaj dwukółeczka, nowsza beczka, no bo trójka no do, do sześćdziesiątki norma akurat została z tego.
To, co było tutaj nowsze, no to zostało, ale to, co już było, no to postanowiłem jednak sprzedać, no bo po co mamy trzymać to samo? No pieniądz zawsze się przyda na rozwój jakiś.
O, ale widzę, dziadek, że wreszcie mamy nowy postęp, bo mamy przyczepę. No nareszcie nie będzie trzeba koniecznie tak wiaderkować już. A na podwórku już widziałem, że jest silos, no to ojeju. To już dziadek nam pół biedy będzie. Teraz tylko aby podjechać i wyładować.
Oj, młody, młody. Z tego dobrobytu to by wam się w dupach poprzewracało. Wiaderkowanie było i też dobrze było. Siły człowiek wyrobił, nauczył się pracy ciężkiej, szacunku. Ja za twojego wieku to w jednym z palcem w nosie potrafiłem całą przyczepę przewalić.
No ale tego tutaj akurat dziadek też się nie spodziewałem, że brat babci posiadał własny kombajn.
No posiadał, posiadał. I to nie byle jaki, bo to jest akurat Bizon Z zero czterdzieści dwa, wersja eksportowa. Nie wiem tutaj skąd brat e, mojej żony posiadał, ten, skąd wziął ten kombajn w ogóle, ale przypuszczam, że pewnie pochodzi on z tutaj obecnego byłego P G R-u tutaj obok co jest, bo jego ojciec dobrze tam hachmęcił, miał dobre wpływy, no i widać takiego kombajna sobie strawili. Tam na wiosce to szum taki robili, jak za dawnych czasów to było, że o Matko Boska. Tylko no właśnie, sęk jest w tym, że w tych czasach te pierwsze czterdziestki to naprawdę dobrej jakości były. Twarda blacha, zobacz po jego stanie.
No widać dziadek, że jest zadbany. No i że stoi pod dachem, bo kolor jest naprawdę taki żywy. Nie jest blakły ani nic. W ogóle.
No właśnie o to chodzi, bo tutaj jest reszta maszyn schowana, no i obok właśnie kolejne silosy, które brat babci postawił, no i właśnie tu ta hala blaszana na ten kombajn. Dlatego on jest w takim dobrym stanie, bo on nigdy deszczu akurat nie widział.
No jest kawał hali jednak. No, na kombajn jeszcze coś jeszcze, ale i samego miejsca tutaj też jest sporo akurat. No to przynajmniej chociaż tyle, że większość stoi pod dachem. To co dziadek, jak to będzie dzisiaj z tym rzepakiem?
Pierwsze co, to pójdziemy i założymy sieczkarnię z paskami, bo jest, jak widziałeś, rozpięta. Ja pojadę kosić pomału, bo stołu do rzepaku nie ma, trzeba będzie kupić. A ty w tym czasie przygotujesz przyczepę i podstawisz. Muszę sam na razie rozpracować ten kombajn, jak to wszystko chodzi. No dawaj, kręć tą wajchą szybciej, szybciej, bo teraz trzeba grzebień już kłaść. Tam za bolcami od razu.
No już dziadek złapałem tymi bolcami. No jak teraz? Paski pasują? Wszystko już gra.
Poczekaj, wszystko na spokojnie, pędziochu. Zaraz zobaczę tutaj, zobacz pod klapkę. Naciągnięte, naciągnięte. Powinno być dobrze, okaże się w praniu. Szkoda, że tego stołu do rzepaku nie ma, tak to by więcej zebrał, a tak pewnie większość wysypie się na ziemię. No ale na razie musimy sobie poradzić tak, jak jest.
No na następny rok trzeba byłoby kupić taki stół do rzepaku. Może by się zostało w rzepaku.
Nie mówię, że nie.
No i dziadek już ruszył w rzepak. Bizonek, gdy daj radę. A kopci trochę, widać ten dym. No ciężko ma, bo tutaj ten rzepak, kurczę, jest, ma zielone łodygi. Ja już idę po sześćdziesiątkę, przyczepę przypniemy. Czy dajcie znać w ogóle w komentarzach, co wy myślicie na temat tej całej tutaj przeprowadzki, tej sytuacji, którą akurat spotkała babcię dziadka. Chciałem na początku trzydziestkę wziąć, ale jednak przejadę się tą sześćdziesiątką po wujasie. To dla mnie był wujek, akurat brat babci. Bo to w końcu rodzina. No, jedziemy styczny, polecimy po przyczepę. No tutaj to już widać po gospodarstwie, że wujek aż też jakimś biedakiem w czasie komunistycznym nie był, bo już miał ciągniki i silosy. Tutaj konkurował chyba dosyć mocno z tym P G R-em. Jakbyście chcieli, to dajcie znać tutaj w tych komentarzach, czy chcielibyście usłyszeć od dziadka historię tego gospodarstwa, albo od babci może o prędzej, bo to jednak babcia tutaj mieszkała, zanim przeprowadziła się do dziadka. Czy chcielibyście właśnie usłyszeć taką historię tego gospodarstwa, jak babcia tu mieszkała, jak to wszystko wyglądało, kiedy ojciec tutaj jeszcze gospodarzył za babci czasu. Tutaj. Dobra, cofamy pod przyczepę.
Ja te, te już długo nie będę wam relacjonował. Postaram wam się trochę ujęć zrobić ze żniw w tym pięknym klimacie, bo naprawdę tutaj klimat tej wsi jest bardzo, bardzo piękny. Jeszcze tutaj w tym tle. Tam jeszcze dalej jest taka wielka biogazownia. Będzie widać no zaraz. Tu ma przyczepy podpięte, kable jeszcze podpiąć. No. Zaraz tutaj tam będzie widać. Widać bizonę, że się... No gdzieś lata. Na pokory, bo bez stołu do rzepaku, no to nie może pogonić, a też i dużo gubi to. Jest średnia w tym. Dobra, jedziemy.
I remember the time of my life. In a certain light I saw the dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the start.
Once again, drop the bass.
I remember the time of my life. In a certain light I saw the dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the start. I remember the time of my life. In a certain light I saw the dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the start.
Drop the bass. Once again.
The dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the
Once again, drop the bass.
I remember the time of my life. It is like I saw the dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the start. I remember the time of my life. It is like I saw the dream in the sky. Now you know all the things we can hide. I could tell you about all my dreams right from the start.
No, to już końcóweczka. Dziadkowi idzie całkiem, całkiem sprawnie. Jeden zbiornik wysypał. No sporo, tak trochę przeszłem tutaj niestety motowidła tego rzepaku wytrzepują. No, brak stołu, no to niestety spore straty. Trzeba będzie pomyśleć następny rok kupić ten stół do rzepaku już na pewno, bo najprawdopodobniej zostaniemy przy rzepaku. O, a tu dziadek jeszcze z trzy przejazdy będzie musiał zrobić kombajnem. I zaraz będzie, to jest jedno tylko pole rzepaku akurat. No, może zwawię jeszcze jeden zbiornik na muci. Z dwa zbiorniki, no to pełna przyczepa akurat będzie. Jak widzicie, tam właśnie jest ta biogazownia P G R-ów, byłych P G R-ów, bo tutaj budynki zostały jeszcze. No i już zaraz obok zamiedzy są już ich, nie wiem czy to ich, czy jakiś kapitał to obcy przejął, ciężko mi powiedzieć, no ale widać, że to jest kawał pola. Tak się przejdziemy, tak, no, no, no zobaczcie, no to jest kawał pola, no i kawał jednak gazowni tutaj mają, biogazowni. No, no kiedyś to, to tak wyglądało, no. Przecież tak ta biogazownia jest w miarę nowoczesna. No, podjeżdżamy. No prawie już zbiornik, tam niewiele zabrakło, żeby już miał pełny. No to będą, można oddać jako drugi. Do tego trochę przebrakło. No ale akurat już będzie. O, prawie pełna przyczepa rzepaku. No, dziadek już czyści, idę do dziadka. No i jak dziadek zadowolony z tego rzepaku?
No już możesz, wnuczek, wskoczyć i wysypać akurat ten rzepak. No to, co ziemia nam dała, jest dla mnie satysfakcjonujące, chociaż wiadomo, mogłoby być więcej z racji tego, że brak był stołu i dużo pogubiliśmy, ale ten rok był taki, następny będzie lepszy.
No wiadomo jak jest. Dobra, trochę tutaj podjadę, rozsypiemy. No i trzeba zawieźć ten rzepak pod dach. Pewnie dziadek pojedzie jutro go sprzedać. No i pewnie będziemy kosić dalej.